Czy też macie ten problem, że wasze akumulatory pasują tylko do urządzeń jednego producenta? Dziś pokażę Wam, jak ten problem rozwiązać. Cześć, witam na kanale PremMarket. Dzisiaj omówimy sobie system Bosch Home and Garden. Zapraszam do oglądania. Czy też irytuje Was fakt, że akumulator DeWalta pasuje tylko do urządzeń DeWalta, czy to Stanleya, czy Makity? Jest na to proste rozwiązanie. AL-KO nawiązało współpracę z firmą Bosch i tym oto sposobem pozyskaliśmy akumulatory Bosch Home and Garden do elektronarzędzi AL-KO. Bo AL-KO to nie tylko traktorki czy kosiarki bądź roboty, ale też elektronarzędzia, które fajnie się sprawują w naszym ogrodzie. Posiadając już na przykład wiertarko-wkrętarkę z Boscha, oczywiście serii Bosch Home and Garden, czy jakiegoś szlifierki, wiertarki, śmiało ten akumulator możemy zapiąć do elektronarzędzi Boscha. W drugą stronę oczywiście też. Wtedy nie jesteśmy ograniczeni jednym producentem. Możemy na przykład na prac ogrodowych używać tej fajnej pilareczki AL-KO, czy w pracach budowlanych szlifierki Boscha. Bo to nie tylko Bosch czy AL-KO, ale też cały szereg producentów korzysta z tego systemu. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że nie jesteśmy ograniczeni tylko do jednego producenta. Wybór mamy wtedy dużo większy i nie jesteśmy uwięzieni w tym jednym systemie. Grupa elektronarzędzi AL-KO jest o tyle fajna, co niesie ze sobą fajną jakość oraz korzystną cenę. W naszej ofercie AL-KO znajdują się piły szablaste, dmuchawy, podkaszarki, ręczne pilarki akumulatorowe, dodatkowo glebogryzarki, kosiarki, areatory, podczesywarki, nożyce żywopłotów, nożyce na wysięgniku. Świetnym przykładem elektronarzędzia AL-KO, do którego możemy wykorzystać te akumulatory, jest ta ręczna pilarka akumulatorowa. Jest o tyle fajna, że jej długość prowadnicy to 15 cm. Dodatkowo nie musimy polewać łańcucha ręcznie, tylko normalnie ma dedykowany zbiornik, wystarczy trochę podpompować i działamy. Tym samym akumulatorem, którym wiercimy czy skręcamy, możemy również ciąć gałęzie. Dodatkowo ma beznarzędziowe napinanie, co pozwala nam szybko założyć łańcuch i ciąć dalej. To urządzenie występuje zarówno w wersji body, jak i w zestawie z akumulatorami. W wersji body otrzymujemy walizkę i urządzenie, a w wersji z akumulatorami otrzymujemy ładowarkę, akumulator 2 Ah, no i wiadomo, urządzenie. Fajnym patentem jest to, że jak już skończymy ciąć, zostaną nam wióry na ziemi, możemy wziąć ten sam akumulator, zapiąć do dmuchawy i wydmuchać to wszystko. Możemy używać piły szablastej do cięcia palet, tak samo gałęzi.
AL-KO to nie tylko producent spalinowych kosiarek czy traktorków, ale również akumulatorowych. Taka fajna kosiareczka dedykowana do małych ogrodów. Sprawdza się na 2, 3 ary. Tak samo ten sam akumulator podepniemy do wielu różnych urządzeń. Możemy mieć taką tradycyjnie wyglądającą kosiarkę, ale fajnym produktem, naprawdę fajnym produktem, który wprowadziło AL-KO do swojej oferty w tym roku, jest nasz popularnie zwany na firmie odkurzacz, bo nikt na pierwszy rzut oka nie wie, do czego to służy. To niepozornie wyglądające urządzenie to nie jest wcale odkurzacz, tylko kosiarka. Taka sama jak ta, z tym, że mulczująca. Ta kosiarka cechuje się tym, że trawy nie zbieramy, tylko mulczujemy. Ta trawa wtedy zostaje na trawniku, rozkłada się, powodując, że jest neutralnym nawozem. Gdzie się taka kosiarka sprawdzi? W wielkim ogrodzie? No niestety nie. Ale do domów szeregowych jak najbardziej. Nie dość, że zabiera nam mało miejsca, to przede wszystkim jest lekka. Dwufunkcyjna rękojeść pozwala nam płynnie, tak jak odkurzaczem, dojeżdżać między drzewka, ale również możemy zablokować ją na sztywno i wtedy kosimy równe pasy. Posiada trzystopniową regulację wysokości, przez co skosimy trawę tak wysoko, jak chcemy. Specjalnie na dzień dzisiejszy zostawiliśmy taki poligon doświadczalny, żeby pokazać Państwu, jak to kosi. I zaczynajmy. Także wybór w zależności od naszych potrzeb elektronarzędzi jest spory. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dziękujemy za uwagę. Te i wiele innych elektronarzędzi znajdziecie na premmarket.com. Zapraszam również do oglądania naszych innych materiałów. Cześć! Was interesuje? Odezwijcie się do nas. Akceptujemy płatność ratalną oraz BLIK. Jesteśmy otwarci dla osób prywatnych oraz dla firm.